Nauczanie domowe. 17 stycznia. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 1, wersety od 35 do 42. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, rzekł: ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz się nazywał Kefas, to znaczy Piotr. Po wskazaniu, którego dokonał Jan Chrzciciel, uczniowie wykonują dwa kroki. Pierwszy polega na spotkaniu z Jezusem jako nauczycielem, z Jezusem jako mistrzem. I to pytanie jest charakterystyczne. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? To było pragnienie w sercu, aby pozostać. Pragnienie, które zostało zrealizowane. Czytamy, że tego dnia pozostali u Jezusa, byli z Jezusem. Przyglądali się Mu. Mieli doświadczenie tego, jak się odzywa i jak działa. To doświadczenie było tak wielkie, tak piękne, tak wspaniałe, tak przekonywujące, że drugim krokiem było podzielenie się, opowiedzenie o tym wszystkim, co się wydarzyło tym, którzy byli bliscy sercu. Pierwszym spotkanym, w przypadku Andrzeja, był jego brat Szymon. To właśnie jemu Andrzej mówi: znaleźliśmy Mesjasza. Zwróćmy uwagę, że przy redagowaniu ewangelista dopowiada coś, co dla nas nie jest specjalnym wyjaśnieniem, bo te słowa znaczą to samo, tylko w różnych językach. Mesjasz znaczy Chrystus, Chrystus znaczy Mesjasz. Ale podkreślone zostało to, że Andrzej tłumaczy, to znaczy przybliża Szymonowi, swojemu bratu, to doświadczenie, które było jego udziałem. Zatem To przekazanie nie było bezmyślne, nie było górnolotne, nie było jakieś niezrozumiałe, ale na tyle jasne, że Piotr pozwolił się przyprowadzić do Jezusa, że Piotra przekonało to świadectwo brata do tego, aby rozpoznać, spotkać, pozostać przy Jezusie. Jeżeli ty chcesz być uczniem Jezusa, to po pierwsze powinieneś mieć to doświadczenie. Doświadczenie pozostania przy Mistrzu. Doświadczenie zamieszkania z Nim. I z tego doświadczenia rodzi się dzielenie, rodzi się mówienie o Jezusie innym. I to mówienie w języku zrozumiałym dla brata. To nie chodzi o to, żebyśmy teraz używali właśnie górnolotnych słów, teologicznych pojęć i bardzo skomplikowanych konstrukcji, ale chodzi o to, żebyśmy przemówili w języku zrozumiałym dla tego, który jest obok nas. Nasze doświadczenie plus ten prosty język powoduje, że osoby obok nas są w stanie spotkać Jezusa. Czy odpowiedzą pozytywnie, czy będą z dystansem, czy też nawet sprzeciwią się temu, to nie zależy od nas, ale od nas zależy przeżywanie tej bliskości z Jezusem, czyli pierwszy krok, doświadczenie i umiejętność przekazania, podzielenia się w sposób prosty i zrozumiały dla tego człowieka, z którym rozmawiamy. Poproś Boga o jedno i o drugie. Być może bardziej potrzebujesz doświadczenia. Bóg je da. Być może bardziej potrzebujesz stosownego języka. Również to jest darem Bożym. Każdy z tych kroków jest krokiem ucznia, krokiem człowieka ochrzczonego, który przychodzi do Zbawiciela i niesie go drugiemu człowiekowi. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.